Dzień dobry, Aneta Naworska, Kancelaria Naworska, Marszałek Jarzembska z Torunia. Chciałabym dziś kontynuować temat dokumentacji medycznej i skupić się przede wszystkim na kwestii upoważnienia. Jak Państwu wiadomo z artykułu 26 Ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, pacjent może upoważnić wskazane przez siebie osoby do dostępu do jego dokumentacji medycznej. Przepis ten nie będzie miał zastosowania w dwóch przypadkach. Po pierwsze, jeśli pacjent nie ma pełnej zdolności do czynności prawnych. Po drugie, jeśli jest to pacjent małoletni w myśl przepisów tej ustawy, czyli osoba poniżej 16 roku życia. Jeżeli pacjent ukończył 16 lat, może udzielić upoważnienia do dostępu do swojej dokumentacji medycznej, ale tylko łącznie ze swoim opiekunem ustawowym, czyli rodzicem. Jeśli chodzi o formę tego upoważnienia, to najbardziej optymalna jest oczywiście forma pisemna. Pacjent przy przyjęciu do szpitala składa oświadczenie w formie ustnej o tym, kogo upoważnia do dostępu do swojej dokumentacji medycznej, podpisuje to oświadczenie. Problem powstaje wtedy, kiedy pacjent udziela takiego upoważnienia już po wyjściu ze szpitala lub też udziela upoważnienia do dokumentacji, która znajduje się na przykład w POZ-cie. Wtedy pacjent sporządza tak zwany prywatny dokument, który podpisuje własnym imieniem i nazwiskiem. W dokumencie tym wskazuje imię i nazwisko osoby, którą upoważnia do dostępu do dokumentacji medycznej. Dobrze jest, jeśli w takim upoważnieniu jest wskazany numer PESEL tej osoby upoważnionej lub też jej numer dowodu osobistego. Nigdy organ, a przez organ rozumiem tutaj podmiot medyczny, nie może żądać od pacjenta, aby upoważnienie takie było udzielone w formie aktu notarialnego lub też z podpisami notarialnie poświadczonymi. Problemem również jest kwestia tego, czy tak naprawdę to upoważnienie pochodzi rzeczywiście od pacjenta. Niemniej pracownicy podmiotów medycznych nie są w stanie zweryfikować tego. Powinni w takim układzie działać w zaufaniu do dokumentu i wydać osobie, która jest w tym dokumencie upoważniona, dokumentację medyczną pacjenta. Jeśli chodzi o czas, przez który obowiązuje upoważnienie udzielone przez pacjenta, to co do zasady jest on nieokreślony, czyli do odwołania tegoż oświadczenia. Niemniej prawdopodobnie informacja o odwołaniu oświadczenia nigdy do podmiotu medycznego nie dotrze. Czas może być również określony w samym upoważnieniu, czyli upoważniam do odbioru mojej dokumentacji medycznej panią Kowalską i takie upoważnienie jest ważne do grudnia 2016 roku.
To będzie zakreślało ramy czasowe. Po tym terminie nie będzie można już tej dokumentacji pani Kowalskiej wydać. Ile osób może być upoważnionych przez pacjenta do odbioru dokumentacji? Ustawa o tym nie mówi, w związku z tym należy uznać, że nieograniczona ilość osób ma takie uprawnienie, jeżeli pacjent będzie tego sobie życzył. Jeśli chodzi o charakter upoważnienia, to pacjent może upoważnić konkretną osobę do całości jego dokumentacji, czyli będzie to upoważnienie miało charakter generalny lub też może mieć charakter szczególny, wtedy na przykład pacjent upoważnia tylko do odbioru dokumentacji z konkretnego okresu, czy też przebywania pacjenta na konkretnym oddziale. Kwestia, kiedy podmiot medyczny ma wydać taką dokumentację osobie upoważnionej. Bez zbędnej zwłoki, tak mówi przepis. Niestety nie mamy nigdzie określone, co to jest zbędna zwłoka. W związku z tym należy posiłkować się orzeczeniem Naczelnego Sądu Administracyjnego, które mówi tak szybko, jak jest to możliwe. Upoważnienia mogą rodzić szereg komplikacji po stronie podmiotu medycznego. Niemniej należy mieć na uwadze to, że pacjent ma prawo do tego, aby upoważnić kogoś do dokumentacji medycznej i prawo to nie może być w żaden sposób kwestionowane przez podmiot medyczny. Pacjent jest dysponentem tego prawa. Jeżeli pacjent upoważnia kogoś do dostępu do dokumentacji medycznej, nie oznacza to, że pozbawia siebie tego prawa. Pacjent, jak i osoba upoważniona zawsze będą miały prawo do dostępu do tejże dokumentacji. Należy pamiętać o tym, iż również niektóre organy państwowe na podstawie przepisów szczególnych lub też ustawy o Rzeczniku Pacjenta i prawach pacjenta mają dostęp do dokumentacji medycznej pacjenta. I o tym chciałabym porozmawiać z Państwem w kolejnym wpisie. Dziękuję bardzo.